Hej, ale pogoda cudna, ale ja się obudziłam tak spuchnięta, że dobrze, że wzięłam maski w płachcie. Pamiętajcie, to dobry wynalazek. Do lodówki je schowałam i dzisiaj sobie właśnie zrobiłam, bo spać tu nie mogę. Wszyscy śpią jak zabici, a ja spać nie mogę. Standard, norma. Zasnęłam koło drugiej, jest godzina szósta, jak wstałam. No teraz jest siódma. O, później usiądę i pogadamy troszkę, może już po śniadaniu. Ale na razie czekam, aż to zacznie działać i ubieram się. Hej, hej, tak naprawdę widzimy się po raz pierwszy. Nie odzywałam się wcześniej, bo naprawdę nie było jak. Ja cały czas biegałam, już pomijając fakt, że oczywiście nie, jedna z nielicznych blondynek jestem tutaj w hotelu, co widać, bo oczywiście kto przesiał kartę od pokoju? Ja. Co mnie to kosztowało? osiem tysięcy kroków po hotelu, to mnie to kosztowało. Od recepcji, żeby mi otworzyli pokój, byłam przekonana, że był w pokoju. Potem poszłam tam, gdzie ręczniki wydają, pomy- pomyślałam, że może pomieszałam kartę. Gdzie tam? Karta się nie znalazła, słuchajcie, musiałam wykupić nową. Po prostu spędziłam półtora godziny na ganianiu. Łucja w tym czasie była w klubie dla dzieci, namalowała sobie koszulkę za dziesięć euro. Śmieję się, znaczy dla mnie to żadne pieniądze. Ogólnie to żadne pieniądze, ale chodzi mi o to, że po prostu takie naciąganie rodziców. Łucja już namalowała, przychodzę, a ona mówi, córka namalowała koszulkę, czy chce kupić? Patrzę na Łucję. Ja mówię, ile ta kosztuje lulka? dziesięć euro, no dobra, z Elzą. Ale ładnie namalowała, przynajmniej powiedziała, że będzie nosić, tylko jak koszulka wyschnie, to nam do pokoju dostarczą. Masa rozrywek jest tutaj, z tego względu chciałam wam na pewno polecić ten hotel. Po pierwsze, wszyscy są niesamowicie pomocni. Przy mnie latało czterech chłopów i we wszystkim mi pomagało. We wszystkim chłopów, mężczyzn, przepraszam. We wszystkim. W każdym po prostu problemie jest zawsze ktoś, kto wam pomoże. Miło jest, pamiętajcie, odwdzięczyć się czymś, bo ja dałam i pięć euro na recepcji, pięć euro dałam panu pokojowemu, nie wiem jak to się nazywa, wiecie, pan, który sprząta nasz pokój. E, dałyśmy pieniążki, kto to był? Czekajcie, komu my jeszcze... A, wczoraj kupowałam dla męża pamiątki i też zostawiłam więcej, bo pan, pan był mega pomocny. Tutaj naprawdę liczy się każdy grosz i jest mi bardzo miło i przyjemnie. A gwarantuję wam, że jeżeli dacie takie pięć euro, dziesięć komuś na przykład, kto sprząta wasz pokój, nie będziecie narzekać na to, że wy macie brudno w pokoju, że macie nieświeże ręczniki. Wszystko jest pięknie zadbane i naprawdę są tacy po prostu bardzo wdzięczni. E, więc myślę, że to po prostu jest ładny gest, miło się odwdzięczyć. E, takim jakimś naprawdę groszem rzuconym. Jest cudownie. Słuchajcie, jedzenia jest nie do przejedzenia. Co prawda, tak jak mówiłem, mi nic nie smakuje, więc dzisiaj na śniadanie postanowiłam bardziej po polsku sobie zrobić. Włożyłam sobie cały talerz pomidorów i cały talerz zwykłych gotowanych jaj. I przynajmniej się najadłam, bo mi te ich dania w ogóle nie smakują. Nic mi tu nie podchodzi. Wszystko wydaje mi się atrakcyjne, a nie jest. Natomiast słodycze są tu bardzo dobre. No i tam wszystko przy beach barze są takie, wiecie, takie snack.
Snack bar, czyli tego typu pizzę, wszystko co niezdrowe to to jest smaczne, ale takie ich dania to nie jest absolutnie moja kuchnia, dla mnie są nie w, nie w mój sposób doprawione. Ale jeżeli co chodzi o hotel, to właśnie już Wam mówię, hotel wygląda przepięknie, obsługa jest tu przecudowna, pomocna bardzo, dobrze, bardzo, bardzo. Jedyne co, słuchajcie, Polaków tutaj e, jakby zobaczyć, to jest po prostu coś niesamowitego, dlatego że jest y, ogromna ilość Rosjan i Ukraińców. Najwięcej, najwięcej w całym hotelu. I, e, ale był aerobik w wodzie, w którym brałam udział, była joga, na którą nie poszłam, co prawda, bo byłam z Łucją zajrzeć tam właśnie do tego klubu, nie wiedziałam, że w tym czasie jest joga. Dla dzieci co chwilę jest coś organizowane, bo właśnie w tej chwili jest siatkówka w wodzie, ale Ignac skorzyst-, korzysta z otwartych zjeżdżalni, więc na okrągło zjeżdża, wdrapuje się, zjeżdża i w kółko. Łucja to się bawi w tych, na tych zjeżdżalniach dla dzieciaków. No i jedno, co mi się nie podoba, to to, że właśnie Rosjanie bardzo atakują tutaj leżaki. O siódmej rano już są wszystkie porezerwowane, słuchajcie, kładą ręczniki i nie ma. Przychodzi na plażę o dwunastej tak naprawdę na baseny, a od siódmej rano leży ręcznik. Czyli do tej dwunastej nikt się nie położy, bo to miejsce jest zarezerwowane według niego. W planach dzisiaj mamy to, że leżę z dzieciakami do momentu, aż działają zjeżdżalnie. Po dwunastej je zamykają, leżę. W końcu leżę. Po dwunastej je zamykają, więc wtedy się zbierzemy, pójdziemy do pokoju się ogarnąć troszkę, skoczymy na obiad, a po obiedzie idziemy już dzisiaj na plażę, więc dzisiaj dzień na plaży, nie na basenach. Chcemy tam spędzić czas, bo wczoraj byliśmy tam wieczorem, a dzisiaj chcemy właśnie tam poplażować, poleżeć, poopalać się, pokorzystać z morza. Ja bym chciała wejść do morza, nie tylko po prostu na nie patrzeć, bo dla mnie kąpiele w morzu to jest dopiero przyjemność, nie, nie to co w basenie. No ale dzieci są, no dzieci są oczarowane. No w sumie po to tu przyjechałam, żeby dzieci były oczarowane. Naprawdę nie ma się kiedy nudzić. Poza y, tymi pełno animatorów, którzy się zajmują dziećmi. Ona trafiła w ogóle do klubu tego dla dzieci, bo ta pani sama po nią przyszła. Chodzą tutaj takie panie Ukrainki, zbierają dzieci, czy chcesz się pobawić. Łucja mówi, że tam tańczyli, bawili się na placu zabaw, jakieś były takie zabawy ruchowe, a potem właśnie malowali te koszulki. Więc półtora godziny nie było Łucji, a wiecie, ona jest mega taka, wiecie, stawia na swoim. Mówię do niej, będziesz chciała wrócić, powiedz, że chcę do mamy, po prostu. Panie cię zrozumieją. No i tyle, więc się wybawiła. O matko, ale jest smażalnia, smażalnia. Mój mąż do mnie mówi, że pokazuje, że u nas jest stopni dwadzieścia cztery. Ja mówię, nie wiem, gdzie te dwadzieścia cztery, bo nawet w cieniu podejrzewam, że tyle nie ma i jest po prostu skwar. Niebo jest błękitne, przepiękne, mewy mi nad głową właśnie lecą. Na palmy patrzę, no czego chcieć więcej. Co prawda wczasy all inclusive, już jeszcze raz to powiem, nie są dla mnie. To nie są moje wymarzone wczasy. To nie jest to, co wędrówka po górach, a potem spanie w jakimś pięknym drewnianym domku i to nam się marzy jeszcze, e, jeszcze w tym roku. Cześć! Ale dla dzieci, no to to jest kosmos. To po prostu nic nie trzeba. Zjeżdżacie windą w dół, macie tonę jedzenia, za chwilę wychodzicie, macie baseny, a morze, które widzę już. Więc nigdzie nie trzeba chodzić, po prostu leżeć i tyć, tylko tyle trzeba. No ale korzystamy. Mam nadzieję, że ładnie sobie opalę nogi, to jest mój cel na tych e, wakacjach. No i po prostu odpocznę, chociaż mówię, trudno powiedzieć. Wczoraj ponad dwadzieścia tysięcy kroków, grubo ponad dwadzieścia tysięcy kroków.
Bo przy dzieciach jest cały czas gonitwa. Cały czas, bo to jest tak, o mamo, a może dasz mi to, mama, przyniesiesz to, mama, może pójdziemy po picie, mamo, a zobacz, tam dają lody, mamo, a popatrz jak zjeżdżam, mama, popatrz jak chlapię, a zobacz jaką babkę wybudowałem, a jedno bawi się tam, drugie bawi się tu. Więc tak, no ale ja leżę, skorzystam z tej chwili ciszy. Dobra, do zobaczenia.
Zobaczcie, jak ja wyglądam. Nieźle się przestraszyłam. Nałożyłam sobie płatki. Mam tak strasznie opuchnięte powieki, że nie mogłam otworzyć oczu rano. Masakra po prostu. Naprawdę się przestraszyłam. Coś mnie mega uczuliło, ja nie jestem... Okej. Ja w, ja w ogóle nie jestem typu uczuleniowca, a jestem normalnie na bank coś. I tak analizuję wszystko, co wczoraj jadłam. Ja jem raczej takie normalne tu potrawy. Nie próbuję tych ich, bo mi po prostu no, nie odpowiada to. Podziubałam, podziubałam, ale mm-mm. I wczoraj, no dobra, śniadanie było całkowicie normalne, obiad też. Ale ja do kolacji zjadłam, słuchajcie, takie dwa kawałki ciasta, dość spore, z samych orzechów zrobione. Jeden i drugi kawałek z samych orzechów. I teraz się zastanawiam, bo orzechy jednak są takie, mm, wiecie, alergiczne. Nie jestem uczulona na żadne, ale może że wszystkich nie jadłam. I może tu są jakieś inne. No naprawdę wstałam, zrobiłam sobie takie rozciąganie piętnastominutowe, taką jogę. I, i o Boże, zakręciłam się. I czuję, ćwicząc, że ja po prostu słabo widzę, że widzę swoje policzki. Zobaczcie, jakie ja mam oczy. Masakra, jak komik. Tragedia po prostu. Idę, słuchajcie, przejść się na lekki spacerek i po kawę. Muszę się na Instagramie odezwać, bo jedna osoba mi zadała takie dosyć konkretne pytania, chciałabym coś więcej powiedzieć i może na Instagramie jakieś dziewczyny mi poradzą, co tutaj kupić albo gdzie się udać. Chyba zajdę tutaj do tego naszego lekarza w hotelu i zapytam o coś na alergię.
No nic. Na razie zmykam po kawę. A postanowiłam iść po kawę aż do beach baru, by móc pooddychać po prostu świeżym powietrzem i się przejść. Ale zaskoczył mnie ten trzeci dzień, naprawdę. Mm.
Hej, już wróciłam, słuchajcie, tak naprawdę już jest popołudnie, ale jak widzicie, wyglądam lepiej, zdecydowanie lepiej. Nie miałam wapna, bo to Wam właśnie mówiłam, no ale obyło się bez tego, słuchajcie, bez lekarza i tak dalej. Samo po prostu przeszło zimne okłady i wypiłam aspirynę. No i to mi chyba pomogło. Unikam od dzisiaj orzechów, tak na wszelki wypadek, i mycia twarzy tą wodą tutaj z kranu, więc myję tylko tą butelkową. E, no bo po prostu tak ustaliliśmy pomiędzy moją, e, kim? Jak się nazywa ta pani, która się zajmuje tutaj? E, o matko, rezydentką właśnie. I jeszcze z panami w recepcji też powiedzieli, że może zapalenie spojówek, może i tak dalej. Ja jestem, słuchajcie, w luźnej koszuli, jeszcze w stroju kąpielowym i jeszcze długo w nim będę. Stwierdziłam, że się nie przebieram, koszulę sobie pozapinałam po prostu pod szyję, poszłam zjeść obiad i, yy, i teraz odpoczywamy w pokoju. Chwilę nabrania takiego, wiecie, oddechu. Ja sobie wzięłam kawę do pokoju. Yy, dzieciaki tutaj się bawią. <clears throat> Zachrypłam od tego słońca, słuchajcie. A i dzisiaj muszę Wam powiedzieć, że skorzystałam troszeczkę inaczej niż każdego dnia, czyli tylko byczenie się i leżenie. Chociaż naprawdę nie było tu ani jednego dnia. E, sobota też taka była, ale to wiecie, to lotnisko była intensywna, ale niedziela i poniedziałek ja mam ponad dwadzieścia tysięcy kroków, gdzie to naprawdę jest wysiłek zrobić to w domu, przynajmniej w moim, mówię o mnie, bo ja mam pracę siedzącą. Natomiast tutaj, i to jest all inclusive, powinnam leżeć do góry brzuchem, ale wiecie, już to mówiłam nieraz, jak to jest z dziećmi, a to tutaj podali pizzę, leć po pizzę, a to tam podali jakieś fajne napoje, lecę po napoje, a to później się okazuje, że słuchajcie, ręcznika nam jeszcze brakuje, trzeba gdzieś pójść, a czapkę zostawiłam w pokoju i tak w kółko. Już nie doda- dodając jeszcze to, że wstaję wcześnie rano, więc zawsze gdzieś wyjdę, żeby tutaj nie przeszkadzać w pokoju, żeby oni mogli sobie pospać, a ja, żebym jakkolwiek miło ten czas spędziła, to sobie wychodzę, pochodzę, posiedzę na plaży. No i tak te kroki po prostu dobijam jakoś. To dzisiaj, słuchajcie, poza tym, że zrobiłam swój taki naprawdę piętnastominutowy trening, po prostu byłam taka zestresowana tą moją twarzą, tą opuchlizną, że bardzo delikatnie po prostu. No ale chciałam pomóc też swojemu brzuchowi, bo naprawdę czułam, że moje jelita nie pracują tak jak trzeba i pomogłam, tyle mogę Wam dodać. Zjadłam grejpfruta, wypiłam wody bardzo dużo. Zresztą codziennie tu piję dużo wody, ale już pomijając ten fakt, to dzisiaj sobie już zapisałam, że dziesiąta piętnaście jest tak, cześć! Łucja mi tu macha za szybą, że dzisiaj o dzie-, Łucja mi kremem wysmarowała cały kubek. No co, kotku? Otworzyć?
Zaraz przyjdę. I e, słuchajcie, był e, e, nawet nie aerobik, tylko morning gym. O właśnie. Nie wiedziałam, że to tak będzie wyglądało, ale leżały takie mm, maty do ćwiczeń poukładane na trawie z widokiem na morze. Była instruktorka. Ja myślałam, że to taka chwila, poleciałam tam w stroju kąpielowym i słuchajcie, czterdzieści minut normalnie intensywnych ćwiczeń. Najpierw jakieś tam wygibasy w sensie rozciągania, potem brzuszki normalne, wymachy nogami, rozkroki, no przeróżne, podnoszenie bioder, wszystko to, co ja ćwiczę w domu. Więc normalny dzisiaj konkretny trening zrobiłam, a po godzinie poszłam na zabawy takie w wodzie z takimi dwoma piankowymi rurami. Jakaś dziewczyna naprzeciwko mnie stała, bo to nas połączyli w pary i tak biłyśmy na przykład w wodę, machałyśmy, obkręcałyśmy się z tym, więc naprawdę było intensywnie.
Nie było fajne dla mamy.
Nie było fajne na końcu, bo co musiałam robić?
Ale najpierw było fajne.
A potem co musiałam robić?
A
Wzią-
nie wsiąść na ręce inną panią.
wziąć w wodzie na ręce obcą panią, a ta pani mnie. I ja się po prostu byłam taka skrępowana, że się wkręciłam tym, że dzieci mnie wołają. I sobie po prostu stamtąd poszłam. Stwierdziłam, że dla mnie to nie jest śmieszne, ani zabawne, ani fajne. A żadna fajna zabawa, naprawdę, no.
Naprawdę? Ui, ui, ui.
I uciekłam po prostu, ale dzisiaj pierwszy raz się tutaj skusiłam, słuchajcie, na kieliszek winka do obiadu. Przynieśli na pięknie do stołu buteleczkę, nalali i tak dalej. Bardzo miło korzystam, ale tak jak mówię, poza tym, że mm, korzystam bardzo ze słońca, bo jest naprawdę, jest skwar. Ja nie wiem, do mnie moja Wicka, słuchajcie, napisała, że jest po drugiej stronie mojego hotelu i że o jakich upałach ja mówię, jakie tu są upały. Ja nie wiem, faktycznie wczoraj jak poszliśmy na plażę leżeć tam, no to tam czuć taką bryzę, jest chłodniej zdecydowanie, ale tu, ja nie wiem, czy to jest po prostu tak osłonięte, że mi się wydaje, jest żar tropików, jest naprawdę żar tropików. Mi, musimy się chować do cienia, nie jestem w stanie siedzieć w słońcu, bo jest po prostu no ukrop. Cały czas pięćdziesiątką się smaruję, czapki z daszkiem na okrągło, widzicie jak ja chodzę ubrana, jest gorąco, po prostu mega gorąco, nawet nie trochę, tylko mega gorąco, odczuwalnie, bo naprawdę pokazuje dwadzieścia cztery stopnie, a ja odczuwam, jakby było trzydzieści cztery.
Mama, mama, udało mi się wejściem.
Dobra, zaraz wrócę.
Kolejna. Miałam o piesku.
Świetnie.
Widzowie, włączyłeś komórkę?
Tak.
Dziś ja pójdziemy na plac, myśleliśmy, ale za ciemno jest. No to nie pójdziemy.
I nie pójdziemy na plac, bo jest za ciemno. I co robimy? Co postanowiłyśmy dzisiaj robić?
I sama palcy!
Piżama party. Piżama party w ubraniach. Dzisiaj mamy babskie wyjście, słuchajcie. Zjadłyśmy w tej przepięknej restauracji przed chwilką kolację z Łucją.
W nocy też się pobawimy.
W domku?
Nie, kochanie, jak już do domku pójdziemy, to już będziemy się kłaść.
Ale popijemy się poduszkami chociaż.
Serduszko, dobra, jedną poduszką.
A jak jedną poduszką?
Dobra, to pobijemy się poduszkami.
Ty musisz mieć jedną i ja.
No masz rację, czyli muszą być dwie do tej zabawy. No dobrze, ale kochanie, będziemy musiały robić to cichutko.
Tak.
Dlaczego?
No bo idziesz.
Nie uwierzycie, Ignacy wykończony emocjami dzisiejszego dnia zasnął, nie przyszedł na kolację, więc my jesteśmy same.
Mamo, patrz, ty. A mokle.
Tak, no tak, mokre teraz jest i bo nie myli wszystko, wiesz. E, teraz trzeba rezerwację robić, ha, ha, ha. Dobra, słuchajcie, jest...
Mogę zamknąć fotel?
No możesz, ale ostrożnie, żebyś mi nie wpadła, dobra?
Masz pieska.
Tylko rąk mi brakuje, kotek.
Połóż na lesa.
Lepiej nie. Chodź, będzie ci zimno od tej wody. Chodź, żabko.
Wow.
Cieszę się. Dzisiaj była kolacja z muzyką na żywą, zresztą wczoraj też. Proszę, Łucjo. Były lody, pan tam robi lody, Łucja zjadła loda.
Ale pan nie zrozumiał tego.
Trzymaj.
Kiedyś dał mi.
Tak.
No, dał mi sołty, a ci śmietał.
Dobrze, serduszko, weź to proszę ode mnie.
Okej.
Dziękuję. Okej, słuchajcie, zmierzamy z Łucją zobaczyć morze, mega spokojne. Idziemy troszeczkę pospacerować. Idziemy wieczorem pozwiedzać Turcję. <gasps> Wrzucił do wody. Wrzucił do wody. Ignasiu wrzucił dziewczynę do wody.
Okay.
No wrzucił tą dziewczynę do wody w ubraniach.
Naprawdę?
Tak.
To nie jest fajne. Ty nigdy bym tego nie zrobiłaś, prawda?
Nigdy bym ci tego nie zrobiła. Prawda.
Ten pan nam wrócił. Ten, który pomacha.
Tak.
Dlaczego? Mamo, kiedyś poprosiłam o splay. Kiedyś poprosiłam cię o te picie.
Ma tą kolę na górę? Dobra.
Mamo, ktoś mi rzucił takie ładne lulki.
No widzisz, a ty zbierasz.
No.
Och, co za ludzie. Ostrożnie, kochanie, po tych schodkach, dobra?
Mama, ja idę tak powoli, a ty tak szybko.
Bardzo powoli. Przepraszam.
Mamo, uważaj.
Dobra. Tu na górze jest taki fajny taras, gdzie można leżeć w wodzie. Słuchajcie, są leżaki w wodzie. A tu my z Łucją zrobimy sobie... Chodź, skarbie, zobaczysz tu. Łucja dostała swoją kolę. W wakacje rządzą się swoimi prawami, więc pijemy kolę, Sprite i Fanty. E, fanty. Fantę. Pływa stateczek. Zobacz. Zobacz, jaki będziemy miały widok piękny. Zobacz, jak pięknie tu. Czy w tym miejscu chciałabyś się ze mną napić coli?
Czy takie warunki ci odpowiadają, córeczko, żeby napić się z mamą coli? A potem pójdziemy na molo.
Zostawię no to tu pieska. Pilnuj!
Dobrze, a ty nie zbliżaj się do wody.
Okej.
Ale super. Płynie statek. Tak, widzę.
Mamo, ja fla...